Poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej trzech kadencji. Wicepremier w rządzie Jarosława Kaczyńskiego. Przewodniczący Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości, a ostatnio wiceprezes tej partii, Przemysław Gosiewski. Zginął tragicznie w katastrofie samolotu pod Smoleńskiem, lecącego na uroczystości 70. rocznicy mordu katyńskiego. Miał 46 lat. Na ziemię świętokrzyską przyjechał w 2001 roku, prawie nikomu wówczas nieznana postać, aby tworzyć struktury nowej partii braci Kaczyńskich. Jesienią tegoż roku, przed wyborami parlamentarnymi, pojawił się także w Końskich. Wówczas po raz pierwszy zetknąłem się z panem posłem. Poprosił mnie o pomoc w organizowaniu struktur Prawa i Sprawiedliwości na terenie powiatu koneckiego. Dzięki ogromnemu zaangażowaniu w sprawy ludzi, konsekwencji w działaniu, jak również umiejętności promowania siebie i partii, z osoby prawie nieznanej na Kielecczyźnie stał się najbardziej popularnym i rozpoznawalnym politykiem. Od samego początku funkcjonowania telewizji internetowej Końskie staraliśmy się być wszędzie tam, gdzie pojawiał się Przemysław Gosiewski, aby zarejestrować na taśmie jego obecność oraz nietuzinkowe wystąpienia i rozmowy. W tym materiale pragniemy Państwu jeszcze raz przybliżyć postać Przemysława Gosiewskiego poprzez przypomnienie fragmentów naszych programów z jego udziałem, począwszy od 2006 roku. Panie ministrze, w przeciągu miesiąca spotykamy się już po raz drugi na ziemi koneckiej. Poprzednie spotkanie to były obchody Koneckiego Września. Dzisiaj 67. rocznica powstania Państwa Podziemnego, 26. rocznica powstania Niezależnego Samorządnego Związku Solidarność i poświęcenie sztandaru Prawa i Sprawiedliwości organizacji powiatowej. Czy to pierwszy sztandar, czy któryś z kolei w regionie?
Myślę, że do tych wszystkich wspaniałych momentów, o których Pan mówił, które mogliśmy dzisiaj obserwować i uczestniczyć, należy dodać też fakt nadania bardzo wysokich odznaczeń przez pana prezydenta Rzeczypospolitej, bo 7 żołnierzy powiatu koneckiego Armii Krajowej zostało uhonorowanych krzyżami oficerskimi i kawalerskimi Orderu Odrodzenia Polski. To jest bardzo wysokie odznaczenie. Tu chciałbym powiedzieć, że ważną rolą było środowiska koneckiego, pana Andrzeja Lenarta, zainicjowanie tych wniosków, które zostały przesłane do pana prezydenta i pan prezydent w dowód uznania dla bohaterstwa tych oficerów nadał im bardzo wysokie odznaczenia, a minister obrony narodowej powołał kilku z oficerów do grupy kapitanów Wojska Polskiego, przyznając specjalny awans oficerski dla kombatantów. To są ważne wydarzenia, dlatego, bo one wpisują się w ten okres obchodów i pamięci o czasach II wojny światowej, o tym wspaniałym bohaterstwie tych wówczas młodych ludzi, ale ludzi, którzy pomimo różnic czasami wynikających z pochodzenia, z poglądów politycznych, stanęli ramię w ramię, aby bronić naszej ojczyzny, bronić mieszkańców powiatu koneckiego i stąd są te ważne wyrazy uznania dla tych osób, też kierowane przez prezydenta Rzeczypospolitej. Ale to, co dzisiaj jest równie ważne, to jest to, że Prawo i Sprawiedliwość może poświęcić drugi sztandar w województwie, po wojewódzkiej sztandarze Prawa i Sprawiedliwości, a tak się złożyło, że są dwa jedyne sztandary w całej Prawie i Sprawiedliwości w Polsce. I pod tym względem powiat konecki jest pierwszym powiatem, w którym została organizacja powiatowa może poszczycić się sztandarem, a pamiętajmy, że sztandar to również moment, nadanie tego sztandaru, w którym i członkowie Prawa i Sprawiedliwości, i sympatycy, i wszyscy mieszkańcy ziemi koneckiej mogą być dumni, że powiat konecki został tak zaszczycony, że kolejna organizacja ma własny sztandar, ma możliwość gromadzenia się i jednoczenia się, bo sztandar jest zawsze też nie tylko wyrazem danej organizacji, ale jest również symbolem jednoczącym.
Przebywający w tym dniu na terenie powiatu koneckiego wicepremier Przemysław Gosiewski spotkał się z przedstawicielami strażaków, gratulując im odznaczeń i wysłuchując ich próśb dotyczących m.in. wyposażenia jednostek ochotniczych straży pożarnych w niezbędny sprzęt i samochody bojowe. Spotkanie, choć krótkie, odbywało się w miłej i nieskrępowanej atmosferze. Po spotkaniu ze strażakami Przemysław Gosiewski odpowiadał na pytania dziennikarzy Tygodnika Koneckiego i Echa Dnia na zorganizowanej krótkiej konferencji prasowej w siedzibie Koneckiego Stowarzyszenia Wspierania Przedsiębiorczości.
Następnie w tym samym miejscu spotkał się z grupą mieszkańców Końskich, gdzie odpowiadał na zadawane pytania, które w większości dotyczyły zarówno problematyki ogólnokrajowej, jak również trudnej, szarej, codziennej rzeczywistości lokalnej społeczności. Kolejnym etapem wizyty wicepremiera na ziemi koneckiej był Stąporków. Spotkanie z mieszkańcami odbywało się w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury, w którym to uczestniczyło kilkadziesiąt osób. Zakończenie tej części wizyty pan wicepremier otrzymał bukiet kwiatów z okazji swoich urodzin.
Dziękuję, piękne kwiaty. Rzeczywiście, proszę Państwa, tak się zdarzyło, że wczoraj skończyłem 43 lata. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Ostatnim miejscem, które w czasie tej wizyty odwiedził Przemysław Gosiewski, był Gowarczów. Spotkanie z grupą mieszkańców odbyło się w odnowionej siedzibie Urzędu Gminy z udziałem wójta Tomasza Słoki. W Gowarczowie spotkanie zdominowały pytania dotyczące wysiedlonych z tych terenów osób w latach 50. i odszkodowań, które do dzisiaj nie zostały im wypłacone. Około godziny 21 wicepremier zakończył wizytę w powiecie koneckim i odjechał do Kielc. Panie premierze, dzisiaj to już było siódme spotkanie. Strasznie pracowity dzień. Jak pan to wytrzymuje, proszę powiedzieć?
Ja cieszę się, że mogę się tyle spotykać z mieszkańcami naszego województwa. Nie ukrywam, lubię to, a poza tym jest wiele spraw, w których mogę pomóc. Jeżeli telewizja w Warszawie mówiła, że proszę, patrzcie, Gosiewski już 200 spraw załatwił dla województwa świętokrzyskiego, to jest to prawdą, bo rzeczywiście w wielu miejscach pomagam. Raz to są drobne sprawy, raz poważniejsze, ale choćby zobaczmy powiat konecki, gdzie dzięki moim działaniom jest wpisana do regionalnego, do programu Polski Wschodniej obwodnica Końskich. No i został również wpisany inkubator przedsiębiorczości w Końskich. To jest taki najlepszy przykład pewnych działań na rzecz powiatu. Jeżeli dodamy wsparcie moje dla szpitala powiatowego oraz też sprawy związane choćby z gimbusem dla Fałkowa, no to to jest przykład pokazujący, że w iluś sprawach staram się pomagać powiatowi. Chętnie to czynię. Mam nadzieję, że również będę mógł pomóc w sprawie strefy starachowickiej, która chce otworzyć oddział w Stąporkowie. No ja myślę, że gdyby tam bardziej władze miejskie były zainteresowane, to byśmy mogli dosyć szybko otworzyć ten oddział.
Panie premierze, w jednej z rozmów telewizyjnych powiedział pan w jakiejś stacji, już nie pamiętam w której, że pan jest nadal tym samym Przemysławem Gosiewskim, co wtedy, kiedy pan był tylko posłem, później szefem klubu, później szefem Komitetu Rady Ministrów i teraz wicepremierem. Jak to rozumieć?
Proszę pana, ja pełniłem różne funkcje i nigdy staram się, żeby te funkcje nie zmieniały mnie jako człowieka. Proszę państwa, no ktoś by mógł zadać pytanie, no Gosiewski tak, jest często w mediach, bo jestem. Myślę, że moje nazwisko jest znane już. I do tego jeszcze jeżdżę na spotkania właśnie do Gowarczowa, Końskich, Stąporkowa. No i wielokrotnie mi koledzy zadają pytanie, no przecież słuchaj, przecież tak ci ludzie z mediów znają. No ale ja uważam, że moją rolą jako posła jest spotykanie się z ludźmi. Bezpośrednio. I stąd to jest taki przykład, że się nie zmieniam. No, ktoś by mógł powiedzieć, no dobrze, no jest Gowarczów, gdzie nagrywamy wywiad. No i proszę powiedzieć, kiedy mi ostatni raz minister w ogóle był w Gowarczowie, już nie mówiąc o wicepremierze? Chyba po raz pierwszy w historii wicepremier jest w Końskich.
Tak, panie premierze, potwierdzam to, rzeczywiście tak jest.
No i pomimo tego, że pełnię no bardzo wysoką funkcję, bo jestem pierwszym zastępcą premiera, to znajduję czas, żeby być w swoim województwie. I to jest taki jeden z przykładów, dowodów pokazujących, że czy kiedyś byłem posłem, potem byłem szefem klubu, czy ministrem, czy wicepremierem, to jestem tu samym Gosiewskim. I to myślę jest jakby sprawa, którą się chwalę, dlatego że często ludzie zmieniają swoje zachowanie, pełniąc jakąś funkcję. No u mnie to nie następuje.
Ostatnie pytanie już na dziś, bo pan jest zmęczony, panie premierze. Czy to prawda, że o pański wizerunek dba małżonka, że wybiera koszule, krawaty, garnitury?
Czy prawdą jest, że rzeczywiście w sprawach mody moja żona ma tu lepsze zdanie i muszę powiedzieć, że jeżeli, bo ja szyję garnitury niestety, nie mam takiego sylwetki Jamesa Bonda, więc muszę sobie szyć te garnitury i ten materiał dobiera moja małżonka, krawaty też. I nie wstydzę się o tym mówić, bo muszę powiedzieć, że gdyby nie moja małżonka, to nie mógłbym wiele uczynić z tego, co czynię, dlatego że ona przyjmuje na siebie ciężar rodziny, ciężar wychowania dzieci. No, czasami mówi, że jest osobą od wszystkiego, od wbijania gwoździ w ścianę, aż po prostu pranie, bo tak jest. No, moja obecność w domu jest bardzo krótka, ale dzięki temu mogę robić inne rzeczy i zawsze jestem wdzięczny mojej żonie za tą pomoc, za to, że jest zawsze ze mną.
Tak, i to jest rzeczywiście prawda, bo i strona opozycyjna, i ci, którzy dla pana premiera są przychylni, mówią, że jest pan tytanem pracy. I rzeczywiście chyba tak to jest.
Nie wiem, po prostu pracuję dla Polski, robię to, co uważam, że powinienem robić i nie ukrywam, lubię to, co robię.
I to jest dzisiaj dla mnie jedyna rzecz miła, to jest to, że idę czasami przez ulicę Kielc, Końskich, Włoszczowy, innych miast i ludzie mnie pozdrawiają i przyjmują mnie z dużą satysfakcją. To myślę, że to jest dobre w działalności każdego polityka i zachęcam innych posłów do podobnych działań.
Spieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwszą.